Witam, w dzisiejszym filmie będziemy dalej pracować nad tym padłem, jakim jest moje BMW E30. Mimo tego, że udało mi się wszystko złożyć, jak i pomalować w międzyczasie całą komorę silnika, jak już miałem wszystko wyciągnięte. Teraz już komora się pięknie prezentuje z jednej, jak i z drugiej strony pięknie wszystko pomalowane na niebiesko. W końcu już nie mamy tego zasranego brązitu, co mamy tutaj. Muszę kupić taką naklejeczkę tak samo z moim kolorem, co mam teraz. A dzisiaj zajmiemy się pewnym problemem, który się zrobił BMC, mimo tego, że specjalnie mówiłem parę razy, że się nie coś stanie, czyli miało się nie stać, ale jednak przesądy to przesądy i jednak coś się stało. A co stało się dokładniej, to dawno, dawno temu, jak przekładałem głowicę, to stwierdziłem, że chcę wyciągnąć ten uchwyt, co tutaj jest do trzymania silnika. I tu powinien być taki pin jeden, dokładnie ten, który ja wyciągłem. Stwierdziłem, że naciul mi to i naciul mi to. Tego nie chciałem, ale ogarnąłem, że ta część służy jako spacer, a to służy jako pin do alignmentu. I teraz za każdym razem, jak składam ten front cover, to mój palec a la rotor służy jako tokarka dla mojego dystrybutora tutaj. I jak widzimy tu w tym miejscu, tutaj, tak samo jak i tam, przyciera w każdym możliwym miejscu, tylko niestety z tej strony, bo jest za bardzo w lewo. Więc co ja muszę zrobić? Tego się pozbywam już. A mamy nowe części tutaj firmy Bremi. Mamy tutaj nowy ten z pokrywką. Tu jest piękny, elegancki jeden, tak zwany cap, distribution cap i rotor. Też pięknie nowiutki. To pomarańczowe. No i mamy kabelki od razu z nieporwaną tą czapką. Niby pisze, że to jest Carlin STI Subaru WRX, ale tu z tej strony pisze Bremi.
Także teraz, żeby wyciągnąć tego siurka stamtąd, potrzebuję mocny uścisk pana Wiesława, czyli Vice Grips, które gdzieś w tym moim syfie powinny tutaj być. Są te? Nie, to nie są te. Nie mogę znaleźć Vice Gripsów, więc użyję tego. Zobaczymy, czy to tak wyjdzie sobie po prostu, czy nie. Mamy. Mamy dziada. Takie małe gówno, a tyle zachodu. I teraz to, jak jest tak, to wchodzi tutaj idealnie. Idealnie ciasno. Oczywiście teraz ja to troszkę tutaj wyżłobiłem, muszę to przygrajnować trochę. Muszę to zrobić i powinno być git. I tam jakoś wbić tutaj, więc to nie powinien być aż tak duży problem. Użyłem śrubki do wprasowania tego stolca tutaj, więc teraz to tu powinno ładnie wejść na swoje miejsce. Tam nie ma niestety się gdzie zeprzeć, więc to będę musiał ustawić później. Ale teraz największym problemem aktualnie będzie ten coverek, ponieważ przez to, że mam węże od chłodnicy i od pompy, to mi ciężko teraz tutaj manewrować, więc trzeba to jakoś tam tak wsunąć śmiesznie pod jakimś kątem. Okej, <clears throat> także front cover mamy już pięknie założony. Teraz zajmiemy się zamontowaniem tego oto świrka, tego małego pudełeczka. Tu mamy śrubeczki jakieś od razu tak samo. To na szczęście nie ma innej opcji, żeby to inaczej założyć, pasuje tylko w jedno miejsce, więc z tym nie ma problemu. Tylko że oczywiście, żebym sobie o tym przypomniał, a jak już założyłem maskę i w ogóle tak maski nie miałem, to było o wiele, o wiele fajniej. No ale no nic, trudno się mówi. Mamy szybkie porównanie między Bosch po prawej i Bremi po lewej. Identyko prawie, nie? Ten jest z 96. Dobrze widzę? Chyba tak, 96. Chyba. Nie jestem pewien, tu może coś pisało. Nie. Nie ma, ale jest stary, ten jest 2022. Jedyna różnica to stary, poiskrzany, a tutaj jeszcze nowy, nieśmigany. Także te śrubki się wkręcają ogólnie pierw przez gwint taki, przez co nie wypadają. To jest duży plus. I teraz przy pomocy Elena numer 4, 3, nie 4, go przykręcimy do naszego camshaft puli.
Teraz przy zakładaniu dystrybutora tutaj mamy całą kolejność. Oczywiście jak założymy to na auto, to nie jest aż tak dobrze widoczne, więc ja z reguły polecam to zrobić, albo w ogóle tego nie rozpinać, jeśli musimy to wyciągać czy coś, bo potem jest to ciężko ogarnąć, co idzie gdzie. Oczywiście na internecie jest pełno diagramów, tutaj mamy ładnie ponumerowane, więc nie ma żadnych problemów tutaj. Jak mamy to na wierzchu. Także mamy raz, dwa, jest tak 1, 2, 3, 4, 5, 6 i cewka. Także mamy teraz dwójkę. Dwójkę damy z tej strony. Ogólnie wszystkie te nowe części, te trzy rzeczy w sumie, wyszły około $200. To jeszcze nie jest tak niby źle, ale też nie jest za kolorowo. To jest niepodpisane, więc prawdopodobnie to jest cewka. Numer 6. Gdzie to? Tędy, tędy, tędy pójdzie. Jakoś tak. Ok. Teraz tylko to wszystkie dopchać muszę. Tak teraz wygląda. Tutaj ogólnie taki coverek idzie. Co okazuje się, że mam go na swoim samochodzie, co rzadkością jest w dzisiejszych czasach, żeby ten coverek zobaczyć. Więc to kładziemy na razie tutaj na silnik. Muszę tam szybko odkręcić, tam szybko odkręcić, bo tu się trzymają. I teraz chlap. Pyk. Także te moje kable stare ogólnie wydaje mi się, że są w miarę dobre, tylko problem jest z tą kopułką, no ale jak już jestem, to już wymieniam wszystko, bo nie chce mi się potem z tym bawić wszystkim. Ale przez to, że muszę znowu wszystko rozbierać, bo zapomniałem tego gówna, cokolwiek to robi. Mam nadzieję, że to nie powoduje też moich problemów. No ale to działa jako taka chyba osłona, żeby olej tu się nie dostawał, woda pewnie, jakieś inne rzeczy. Bo tak jak patrzymy tutaj, to jest tam prześwit wszędzie. Ok, powiedzmy, że wszystko jest złożone. To mamy nowe. I teraz jeszcze jeden problem ogólnie mam, że ta wtyczka ogólnie z tego co widziałem na poprzednim filmie moim, jak go dałem, że ona się wpina tu, a teraz jest za krótka. Czyli rozumiem, że coś tutaj spierdzieliłem, coś jest nie tak. Jeszcze nie wiem co. Ale mniejsza z tym. Zobaczmy. Czy pizdu, pizdu 200 dolców poszło w pizdu? Czy będzie chodził jednak?
He. He. Y. Jeśli to nie pomoże, to oznacza, że to auto jest przeklęte. Że istnieje cały czas zasada, naprawiam jedną rzecz, psuje się druga rzecz. O. Było blisko. Okej, wcześniejsze te objawy były takie, że nie trzymał obrotów i nie chciał zbytnio gazować. Na razie chodzi w miarę okej. Coś go już go dławi. Narobiłem dymu. Zobaczymy, no. Ale no problem jest ten sam. Okej, ściągniemy jeszcze raz, zobaczymy, czy ten sam problem, czy nie. Okej, wnioskując po wyglądzie tego, to nie jest tutaj problem. Więc albo to jest problem z którymś z świec, albo nie wiem sam już. Może źle zawory ustawiłem. Może źle rozrząd ustawiłem. A może coś innego się spierdoliło. Tego jeszcze nie wiem. Ale na razie założę wszystko. Będę wyciągał fajkę po kolei, zobaczę, który cylinder nawala najwięcej. Wyciągnę świecę, przemienię świecę na inne cylindry i zobaczymy wtedy. No i że co niby tu z nimi jest nie tak? No dość dobrze wyglądają. Ale mała kąpiel w reklinerze. Okej. To tak samo wszystko ładnie wygląda. Nic nie wygląda na spierdolone. Ten jaki piękny, a ten jaki brudny. Okej, próba numer 2. Przeczyściłem trochę świecę. Cewki jeszcze raz sprawdzę, czy wszystkie dobrze siedzą. Fajki, świeczki, kurwa, cewki. Latarki, lornetki. Wszystko jest ok. Jeszcze mam małe podejrzenia, że może być coś nie tak tutaj z tymi masami, albo ten sensor coś musi mieć do gry. Ale no nic, spróbujmy.
Co jest kurwa, starter się zjebał? Ja pierdolę. Skurwa, co za śmieć pierdolony. Coraz bardziej mnie wkurwia. Dobra. Jeśli to kurwa mu nie pomoże. Też kurwa nie wiem. Co, dziurę ma? Gdzieś? Tam pewnie. Kurwio jebany. Nie wiem, trochę tutaj poruszałem. Tu trochę dałem więcej gazu, żeby było. To wpiąłem, no i póki co to chodzi tak jak sieczkarnia. Nie wiem, jadę się przyjadę po drodze. Zobaczę, co to jest warte. Czy da się tym jechać, czy nie. Tak trochę nie wiem, czy to jest dobry znak. Ale się jebany nie wkręca. Coś jest kurwa nie tak. Tak chuj nie tak. O, możliwe, że wiem, o co o chuj chodzi, ale to mnie trochę kurwa zastanawia. <laughs> Jeszcze na szybkiego sprawdziłem pompę, bo coś mi się zdawało, że cicho chodzi, więc może być, że to jest nasza przyczyna, czemu tak chujowo chodzi. Więc rozbiorę to, spróbuję zrobić jakiś upgrade i założę z powrotem.
Także póki co to prawdopodobnie jest mój problem, że nie dostaję wystarczająco paliwa. W sumie nie przeszło mi to przez myśl, kiedy testowałem, pryskając brake cleanerem po prostu do intake'u. Niby to jakoś lepiej działało to auto, ale wtedy jakoś nie myślałem o tym zbytnio. Więc tymczasowo na razie nie mam jak tego zdrucić, żeby to lepiej wyglądało. Więc tym oto aktem niewdzięczności ze strony E30 kończymy ten odcinek. A dla tych, co zostali do końca. A więc bonusikiem jest taka rzecz, że muszę tym autem jechać do środka. To jest Mercedesik S580. A chyba to jest 2024 albo 2023, to teraz się przekonamy. Oglądniemy furę do końca. Mamy przedni zderzak do roboty i jeden błotnik. Zobaczymy, jak tutaj, jak się tego świrka w ogóle otwiera. Tak by wyglądało, jakby tu coś trzeba nacisnąć może gdzieś. A może dwa razy jak w BMC. A więc nie macie kluczyka. W sumie to dalej sam nie wiem, jak się to robi. Dziwne. Mamy tutaj wajchę, jest wajcha. Dwa razy tak jak BMW. I mnie ta klamka się sama chyba zasuwa. Z tego, co mi się zdaje. Tak, dwa razy jak BMW. Co my tu mamy? V8, podwójne turbo. Najebane wszystkiego, ile się da. W sumie i tak mi się zdaje, że chyba mniej jest dziadostwa niż w 8 BMW. Jakoś to się wydaje takie bardziej czystsze. Macha kurwa siada jak pierdolnięta. Także tutaj widzę jakaś w ogóle dziurka na klucz jest. O kurwa, palucha mi przy czasu. Zamknąłem go. Aha, czyli naciskam. I co? Aha. Czyli takie coś jest. Kurwa, mi znowu zadrze paluchy. Przegląda tak. Ogólnie jak siadłem, to nie wiedziałem, za co mam łapać, a tu się okazuje, że jest taka dziura. I możesz tak złapać. Szykowany, że nie upierdolić wszystkiego. Przeskok na 0,6 teraz. No, tak siedząc tutaj to mi, traktując to jako zwykły samochód, nie jako Mercedesa, to mi się te wenty trochę tak nie podobają średnio. Takie jakieś takie dzikie, tak samo jak ten cały ekran. Co jak co, ale jestem fanem, że mam chociaż klimatyzację mam na pokrętełka albo coś.
Ogólnie w ogóle jak otworzysz drzwi, to się w ogóle klima od razu włącza, więc chyba jest jakaś elektryczna albo coś. Albo nie wiem, hybryda to jest. Raczej chyba to nie jest hybryda. Nie widzę, że tu pisało, że to jest hybryda czy coś. W ogóle jest takie miganie. I ja tego nie widzę, ale na nagraniu to widać. Spróbuję zmienić klatki. Jest to nagrywane w 60 klatkach i takie właśnie mignięcia tutaj widać. Nie wiadomo, o co tu chodzi. No to chyba jakiś zwykły jakiś design. Pewnie mercedesowski, normalny, no ale tak na pierwszy rzut oka jak dla mnie. No tu mamy klimy. Tu chyba się wychodzi. Settings, comfort, apps, phone, media, info na przykład bym chciał zobaczyć. 9,5, no to jakoś to nie wygląda za dobrze. Tutaj chyba z 17 pewnie jest. Widać, coś tu widać. No ale spoko. Jest taki anti-glare założony. Kierownica nawet fajna, taka tu półdrewniana. Tu ten. No to prawdopodobnie z akcji. Pełno mikro tych USB-C, tu są dwa, tam są dwa. Fotele wyglądają tak. Takie zagłówki śmieszne, czarny sufit. Z tyłu tak. Ciekawe, czy on też tak składa te siedzenia, jak wjeżdżam w zakręt. Jak tak nie działa, się nic nie dzieje. Okej, dobra. Cofamy. Ogólnie nie działa prawa strona cała widoku. Lusterka te lubię. To są takie bez tego. No to wygląda, jakbym przypierdolił zaraz tego Hyundai'a, a tam do Hyundai'a to jeszcze daleko. To w ogóle dziwne, taka kurwa dziura tu jest. No to nie wiem, widzicie? O, widzicie. Jest wyświetlacz na tym, na szybie. Tak samo wyświetlacz tych dwóch, tych czterech wentów zajebistych na środku też się wyświetla na szybie jak coś. Kurwa, światełka się włączyły, fajnie. Okej, park asystu nie ma z tyłu, ale przynajmniej powinien widzieć z przodu, czyli z przodu nie ma park assist, ale z tyłu widać. Za to ile mam jeszcze. Powinien być git. To akurat spoko jest, jak macie elektroniczną zmianę biegów, że tylko naciskacie cyk, się włącza park i nie trzeba nic kombinować. Większych czarów nie ma. Taki ujebany, takiego Mercedesa. Jo. A kluczyk w ogóle jest taki dziwny. Taki jakiś pokrowcu jest chyba. Jak się zamyka go tu? Widzicie? Takie klamunie się chowają.
Paluchy urwie jak skurwysyn. 100%. Poka tył. Z tyłu drzwi szerokie. W miarę nice. A nie dla mnie taka kolumbryna. A ostatnią rzeczą, jaką chciałem jeszcze wspomnieć w tym odcinku, to jest odpowiedź na komentarz użytkownika Robi Nowak pod ostatnim filmem, który powiedział, że robota po majstrowemu. Jakby tak nie patrzeć, sam wpływ majstra na scenę YouTube'a, pokazującego, jak naprawdę wygląda większość napraw, które się robi w domu i przez normalnych ludzi, a nie ala profesjonalistów na YouTubie. I ja też staram się nie pokazywać, jak to wszystko jest zajebiste i łatwe, jak się ma prawdziwe narzędzia, czy prawdziwe, odpowiednie narzędzia i doświadczenie i masę innych ludzi, którzy ci pomagają, mówią, co masz robić. Jesteś przygotowany do robienia czegoś, a nie tak jak u majstra, że jest na przykład coś mu się tam zepsuje i próbuje nagle wszystko od A do Z, od samego początku do końca, towarzyszymy mu w jego przygodach i widzimy masę rzeczy, które robi, tak samo jak i <laughs> co mu nie wychodzą, ale to nie też wszystko nie wpływa też na jego umiejętności, ale też na stan rzeczy prawdziwych, tak samo jak u mnie, niby fura niby robiona, wszystko robię niby od zera, sam niby coś nie coś potrafię, mam talent, ale się nie chwalę i jak widać zemsta jest we 30 sroga, niby pompę wsadziłem ostatnio, niedawno w sumie pompę wsadziłem może z 3 miesiące temu, może 4, nawet nie pamiętam, ale to auto jeździło prawie cały chuj w porównaniu do tego, co ta pompa powinna wytrzymać i już coś tam przegniło, przysparciało, przerwała się guma i nie ma ciśnienia, więc mam nadzieję, że to jest pompa, a nie, że sama pompa wysiadła, bo czyli w sensie, że to jest ta rurka od pompy, a nie, że pompa jak wysiada, bo jakbym się kupić nową, to już muszę jakoś to zwrócić, żeby to działało, bo to jak tak ma co chwila padać. Jeszcze z tego co widzę, chyba starter tak samo. Starter, czyli rozrusznik, wypada z transu pracy, że tak powiem, stawia się przeciwko mnie i mam nadzieję, że będzie jeszcze ze mną współpracował przez jakąś chwilę, chociaż żeby mógł opchnąć, bo to już normalnie jestem tak zmęczony tym samochodem, że nawet nie chce mi się powtarzać tego, jak bardzo mnie ten teraz samochód wkurza. Także dobrze są tacy ludzie na YouTubie, tak jak Majster, że pokazują roboty przy samochodach takie, jakie są, a nie jakie byśmy chcieli widzieć na ekranie, jakie łatwe, albo jak to zrobić bardzo szybko w 5 minut, jak schodzi ci godzinę, 2, 3, albo mówimy, że no to coś łatwego, to będzie 5 minut, to będzie cyk fuch, a schodzi kilkanaście odcinków, <laughs> kilkanaście godzin, kilkaset dobrych momentów nagranych i zszerowanych na YouTubie. W sumie to taka katorga trochę majstrowa jest moja z tą E30.
Szmelc jeden wielki, no ale nic. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, do zobaczenia, cześć.